Hej, cześć, dzień dobry, witajcie w niedzielę. Pewnie niektórzy z Was się mnie dzisiaj tutaj nie spodziewali, ale ostatnio w Perfekcyjnym Miesiącu wspominałam Wam, że co jakiś czas w niedzielę będą pojawiać się filmy ekstra, takie niespodzianki, prezenty, bo w końcu lipiec to jest mój miesiąc urodzinowy i również chcę Was w jakiś sposób obdarować, więc dlaczego by nie zrobić większą ilość filmów. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba i ja zazwyczaj w ogóle w weekendy filmów nie wrzucałam, nie pamiętam, kiedy ostatnio w weekend wrzuciłam jakikolwiek odcinek, jakikolwiek film, więc zobaczymy, jaki będzie odzew. Jeśli Wam się to spodoba, to myślę, że raz na jakiś czas taki film dodatkowy może się w weekend pojawić. I dzisiaj zapraszam Was, moi drodzy, na inspiracje. Inspiracje maja i czerwca, nie chcę się pomylić, ostatnich dwóch miesięcy. Będą to niekosmetyczni ulubieńcy, opowiem Wam o serialach, filmach, będzie audiobook, pokażę Wam kilka rzeczy. Więc jeśli macie ochotę, to zapraszam, bo myślę, że jest to film idealny na weekend. Może coś podpatrzycie, może będziecie mieli ochotę coś obejrzeć. I dzisiaj macie taki leniwy dzień albo leniwe popołudnie i akurat włączycie coś z mojego polecenia. Także jeśli jesteście ciekawi, co mnie tak zainspirowało, co mi się spodobało w ciągu ostatnich dwóch miesięcy, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zaschło mi już w gardle, a to jest początek filmu. Więc pozwólcie, że wezmę łyk kawy. Miałam całą kawę wypić z Wami, ale jest tutaj już resztka. To nic, to nic. Przechodzimy, moi drodzy, do omawiania rzeczy. Oczywiście, że ja mam tutaj swój kajecik. Jakby mogło być inaczej. Nie chcę o niczym zapomnieć i najpierw muszę oczywiście wspomnieć o tym, że ostatnie dwa miesiące były mega zabiegane, mega zalatane, więc ja za dużo takiego wolnego czasu na nic nie robienie nie miałam, ale oczywiście coś tam się znajdzie. W maju byliśmy na urlopie w Polsce, spędziliśmy tam ponad pół miesiąca, były z tego vlogi, <laughs> myślę, że aż za dużo, ale mam nadzieję, że Wam się podobały. Znowu w czerwcu nagrywałam i montowałam non-stop, był perfekcyjny miesiąc i też mam nadzieję, że Wam się podobały. Ja ze swojej strony bardzo, bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie, za komentarze, za kciuki w górę, za oglądanie. Było mi niesamowicie miło, że macie ochotę spędzić te kilkanaście minut ze mną, więc jeszcze raz dziękuję, ale teraz już przechodzę do rzeczy. I pierwsze rzeczy, pierwsze ubrania, o których chcę wspomnieć, bo w końcu to są niekosmetyczni ulubieńcy, to najpierw Wam opowiem troszeczkę o ubraniach, też opowiem Wam o różnych takich moich fazach, bo jest ich kilka, więc zacznijmy od ubrań. Nie mam ich przy sobie, bo niestety są w praniu. Dzisiaj rano korzystałam z tej jednej rzeczy i chodzi mi o leginsy. O leginsy z GYM Glamour. Ja mam dwie pary, mam bezszwowe, czarne i mam te ombre fioletowe. I powiem Wam, że one są niesamowite. Ja jestem Zachwycona jakością, tym jak one wyglądają na sylwetce, jak one się układają, jak pięknie wyglądają. Te czarne, bezszwowe są grubsze, wydaje mi się, że to właśnie przez kolor, w ogóle nie prześwitują. Więc to jest mega, mega ważne i troszeczkę ciężko je nałożyć. Ja mam rozmiar M i muszę się w nie wbić, ale potem już jest naprawdę spoko. Są mega elastyczne, bardzo, bardzo wygodne. Tak jak mówię, dzisiaj rano miałam na sobie fioletowe, bo poszłam biegać i oczywiście teraz już wszystko jest w praniu i muszę te wszystkie rzeczy sportowe wyprać, ale naprawdę jedyny minus, jaki zauważam w tych leginsach, to jest brak kieszonki. Brak kieszonki na kluczyk, muszę brać ze sobą nerkę. Nie za bardzo jest to wygodne, ale nie narzekam, bo rzeczywiście te leginsy są spoko. Tylko muszę zaznaczyć, że ja używam je tylko i wyłącznie teraz, w tym momencie do biegania. Jeszcze w nich nie ćwiczyłam, więc nie mam opinii, jakby się sprawdziły na siłowni, czy jakby się sprawdziły w domu, tak do ćwiczeń z Moniką Kołakowską czy z Martą, ale myślę, że też spoko, dlatego że one są przecież dedykowane, mamy gym w samej nazwie, więc wydaje mi się, że na siłownię jak najbardziej również się nadadzą. I jeszcze o czym chciałam wspomnieć, bo mówi się tylko i wyłącznie o leginsach. Mi również się sprawdza ten stanik sportowy, czarny, taki zakryty. Ja Wam zostawię linki na dole, jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie. W ogóle podlinkuję Wam te rzeczy, o których dzisiaj mówię. Naprawdę ten stanik jest spoko. On jest bardzo wygodny, nic nie uwiera, tylko trzeba dobrać rozmiar. Ja mam rozmiar S i sprawdza się u mnie bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą już mogę Wam pokazać, to oczywiście jest to moja bransoletka. To jest kruk, o ile się nie mylę, i mamy tutaj takie ażurowe serduszko. Ja marzyłam o takiej czerwonej bransoletce na rzemyku, chciałam coś takiego, ona dobrze mi się kojarzy i również ma przynosić szczęście i odstraszać złą, <laughs> złą energię, więc bardzo, bardzo mi się podoba i to jest coś takiego delikatnego. Ja również mam problem z bransoletkami na moich rękach, dlatego że mam bardzo mały ten obwód ręki i nie zawsze te bransoletki ładnie wyglądają, więc cieszę się, że coś fajnego znalazłam i jeszcze ładniej to wygląda, jak noszę na przykład 2, 3, 4 wszystkie razem, to na tej dłoni prezentuje się to o wiele, wiele lepiej, ale na co dzień noszę tę ażurową i naprawdę fajnie się u mnie sprawdza. Teraz przejdziemy do audiobooka. A, w sumie jakbyśmy, wiecie co, jakbyśmy już przy Gym Glamour, to moja pierwsza faza. Oczywiście jest to bieganie. Bardzo mi się spodobało. Cieszę się, że w końcu przyszły ciepłe dni, długie dni, kiedy mogę wstać o 5 rano i wyjść biegać. Ja naprawdę tak robię, z czego się niesamowicie cieszę. Nie wiem, jak to będzie jesienią i zimą. Nie wiem, czy nie zrezygnuję, albo nie przyjdę na przykład na siłownię, albo nie zacznę ćwiczyć częściej w domu, bo ostatnio skupiłam się tylko i wyłącznie na bieganiu i cały czas podnoszę sobie poprzeczkę, widzę ten progres, więc u mnie to się fantastycznie sprawdza. Do tego jeszcze zegarek Apple śledzi mój cały taki dzienny ruch, śledzi to, jak szybko biegam, ile biegam, więc wiem, jak to wygląda, mogę to sprawdzać.
I ja mam Apple Watch serię 7, jeśli ktoś by pytał, i też to jest jeden z moich takich ulubieńców tego roku. Jestem zachwycona tym zegarkiem, uwielbiam, kocham, noszę go codziennie i ładuję go też codziennie, ale już mam tak wyrobioną rutynę, że rzeczywiście się to u mnie sprawdza, więc tak, bieganie, bieganie to jest coś, bieganie to jest życie, zwłaszcza w te ciepłe miesiące, zwłaszcza rano, bo jeśli temperatura dochodzi do 27-28 stopni, to nie robię tego w dzień, ja w ogóle nie biegam tak, wiecie, nie wychodzę o 12, o 1 biegać, tylko robię to albo bardzo rano, albo bardzo późno wieczorem, więc lubię chodzić od rana, dlatego że wtedy mam taką energię do działania na cały dzień. Serdecznie polecam. Uczucie jest niesamowite i człowiek jakoś tak ma o wiele więcej siły i też radości w sobie, jest taki dotleniony, lepiej również się śpi. No, powiem Wam, że to jest taka moja ponownie odkryta, zapomniana miłość i cieszę się, że idzie mi coraz, coraz lepiej. Dobra, teraz już przechodzę do audiobooka i chciałam Wam polecić, bo już dawno o tym nie wspominałam w sumie, a cały czas słuchamy, bo to jest audiobook, który słucham razem z Marcinem, czy wieczorami, czy jeśli gdzieś jedziemy na taką dłuższą wycieczkę, gdzieś jesteśmy w trasie, to słuchamy, słuchajcie, nie wiem, czy ktoś pamięta, bo kiedyś Wam o tym mówiłam, słuchamy serii o Chyłce i Zordonie, czyli Remigiusza Mroza. I teraz przesłuchaliśmy tom 11 i była to ekstradycja. Bardzo fajna część, trzymająca w napięciu. W ogóle słuchało się tego bardzo, bardzo szybko, ale tutaj trzeba wspomnieć o lektorze, który jest niesamowity i dzięki niemu ma się ochotę tę książkę słuchać jeszcze częściej. Pan Gosztyła jest fenomenalny. W ogóle w głowie widzicie wszystkie te obrazy. On tak dobrze akcentuje, tak dobrze czyta tę książkę, że człowiek ma wrażenie, jakby opowiadał tę historię z głowy. Polecam Wam serdecznie, wypróbujcie. No nie będę Wam opowiadać, o czym jest tom 11, bo nie chcę Wam spoilerować, ale zacznijcie sobie od tomu pierwszego i myślę, że większość z Was przepadnie. A również możecie sprawdzić, jakby Wam się słuchało z partnerem, bo wydaje mi się, że to jest taki typ literatury, który może się spodobać płci męskiej i myślę, że wasi faceci również mogą być zachwyceni, a powiem więcej, mogą Was pytać o to, abyście słuchali jeszcze, jeszcze więcej razem, bo tak jest w naszym przypadku. Maciej ma naprawdę ochotę. To jest tak jak z przyjaciółmi. Ja kiedyś Marcina nakręciłam, żebyśmy obejrzeli całych przyjaciół i teraz codziennie do śniadania tych przyjaciół oglądamy, tak samo jest z Remigiuszem Mrozem. Ja napomknęłam, że moglibyśmy razem to słuchać i również teraz słuchamy tych książek razem. Przed nami jeszcze chyba 3 tomy, bo wydaje mi się, że tom 14 w tym momencie jest ostatni, ale pan Mróz bardzo szybko działa i 2 tomy wychodzą chyba w ciągu roku, więc się nie martwię, bo wiem, że będę słuchać dalej. Chociaż któraś z Was pisała, że pan Gosztyła już nie Nie czyta tych książek w tomie 13 czy w tomie 14, więc tak nie jestem wtedy przekonana do tej historii, bo fabuła jest bardzo lekka. Nie spodziewajcie się tam wybitnego dzieła, ale wciąga. No i do tego cięty język Chyłki, pewnie niektórzy również kojarzą serial Chyłka z kanału Plus, o ile się nie mylę. I powiem Wam, że książka jest o wiele, wiele lepsza niż ten serial. Naprawdę, warto, warto. I też ta historia się różni, bo próbowaliśmy, oglądaliśmy, chyba obejrzeliśmy pierwszy sezon, albo pierwsze dwa sezony i książka jest zdecydowanie, zdecydowanie fajniejsza. Teraz seriale, tak szybko, opowiem Wam pokrótce. Po pierwsze Stranger Things, ale chyba wiecie, o czym to jest. No uwielbiam te dzieciaki, czekałam na kolejny sezon, za chwilę oglądam już podsumowanie, te dwa ostatnie odcinki na mnie czekają, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, tak czekają na mnie, że ja nie mogę się doczekać, ale naprawdę to jest dla mnie serial wybitny, uwielbiam ten klimat, uwielbiam lata 80., uwielbiam muzykę, kostiumy, wszystko, wszystko mi tam pasuje. A drugi serial to jest The Umbrella Academy. Ja nie jestem ogromną fanką superbohaterów. Okej, Marvel jest no spoko. X-Meni mogę tam gdzieś obejrzeć, niech mi leci w tle, ale The Umbrella Academy opowiada o superbohaterach, którzy wcale nie są tacy super i którzy muszą się mierzyć ze swoimi problemami, którzy czasami mają gdzieś innych ludzi, którzy muszą robić wszystko, aby zapobiec apokalipsie, która ma miejsce w każdym sezonie. Naprawdę to jest świetny serial. Włączcie sobie pierwszy odcinek, zobaczcie, jak wam będzie się podobał, bo myślę, że niektórzy z Was mogą się od tego serialu odbić, ale ja uwielbiam tych aktorów, obsada, casting w ogóle był bardzo dobry. Nie wiem, który superbohater jest moim ulubionym, chyba numer 5, tak mi się wydaje, bo jednak to jest nastolatek, który musi się za każdym razem wcielać w dorosłego już człowieka około 50, a jednak, wiecie, wygląda jak 15, 16, 17-latek, a jego ruchy, to jak on mówi, to jak się zachowuje, widać, że jest bardziej dojrzały. No, dla mnie to jest jeden z lepszych seriali fantastycznych, science fiction, takich dramatycznych, post-apo, przed-apo, <laughs> które Netflix wypuścił, które w ogóle widziałam w życiu. Polecam, polecam serdecznie. Teraz filmy. Hustle, czyli Rzut życia, jest dostępny na Netflixie, to jest w ogóle film Netflixa z Adamem Sandlerem. Lubię tego aktora, ale ostatnio jego role, filmy nie do końca do mnie przemawiały, a tutaj naprawdę to jest rola, można by powiedzieć, że życia. I jest to serial o sporcie, o motywacji do działania, o motywacji w ogóle do życia, o tym, że aby coś osiągnąć, trzeba ciężko pracować, czyli troszeczkę jest pokazane to, co ja Wam mówiłam, podsumowując tę książkę Mit Motywacji.
I naprawdę jest to bardzo dobry, bardzo dobry film. Ja Wam wspominałam na Instagramie, oczywiście na Instagram Was zapraszam, missalwaysperfect, tak jak wszędzie. I myślę, że to jest idealny film, abyście sobie obejrzeli go w niedzielne popołudnie i wtedy nabierzecie takiej siły na kolejny tydzień, na to, aby działać, na to, aby się nie zatrzymywać i aby też czerpać przyjemność z tego, co się robi, bo jednak tutaj mamy historię łowcy talentów, który pracuje dla NBA i szuka znakomitych koszykarzy, jeździ po całym świecie i szuka takich wybitnych sportowców, którzy nie są znani, którzy na przykład grają na ulicy i on próbuje ich zwerbować i jednego tak koszykarza werbuje, ale go tak naprawdę przemyca do Stanów, bo nie do końca on powinien tam się znaleźć. W ogóle sprawdźcie sobie ten film, polecam jeszcze raz. I teraz chciałam Wam jeszcze podziękować za wspólny live, który miał miejsce 3 maja i ogłosić, że prawdopodobnie kolejny live pojawi się w tym tygodniu. Tak myślę, jeszcze Wam dam znać w poniedziałek na Instagramie, czy aby na pewno mi się uda to zorganizować, bo pytałam się Was ostatnio, czy chcielibyście, napisaliście, że chcecie, więc chętnie bym taki live znowu z Wami zrobiła. O 3 maja było mi bardzo, bardzo miło. Bardzo się zestresowałam, ale ta atmosfera, to ile osób tam było, to w ogóle przeszło moje najśmielsze oczekiwania i myślę, że fajnie byłoby coś takiego powtórzyć. Chciałam coś takiego zrobić w czerwcu, niestety nie było czasu i w ogóle czerwiec bardzo szybko mi zleciał i tak naprawdę już 2 miesiące od kiedy pojawił się pierwszy live, więc fajnie by było zrobić kolejny. I dobra, moi drodzy, to już wszystko. Wszyscy moi niekosmetyczni ulubieńcy. Mogłam wspomnieć jeszcze, a w sumie, słuchajcie, jeszcze dwie rzeczy, przecież wy na nie patrzycie cały ten film. Proszę bardzo, moje nowe rośliny. Tutaj mamy syngonium, syngonium Arrow. Pokazywałam Wam we vlogu, w ogóle osłonka też mi się niesamowicie podoba, jest przepiękna. I druga roślinka to jest aglaonema. I mogę się Wam już pochwalić, nie tym, że jeden liść mi zżółkł, ale z tą aglaonemą trzeba uważać, bo bardzo łatwo ją przelać. Ma przepiękne liście i zobaczcie, tutaj już wychodzi kolejny, więc niesamowicie się cieszę. Przepiękna roślina, przepiękna osłonka, która nam, roślinki nam tutaj towarzyszyły w ciągu tego filmu, więc mam nadzieję, że Wasze oczy również cieszyły. A druga rzecz, która jest takim moim ogromnym niekosmetycznym ulubieńcem, to jest taka mini metamorfoza naszego tarasu. Możecie śledzić ją we vlogu. Zapraszam serdecznie na vlogi. A teraz już naprawdę nie przedłużam. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie kciuki w górę. Mam wrażenie, że to był film chaotyczny, ale niech już tak będzie. Życzę Wam przemiłej, przemiłej niedzieli. Zapraszam już jutro na kolejny film i do następnego. Na razie. Pa!
I've seen those faces, I've heard all the lies.